Szanowna Pani Marszałek, Wysoka Izbo, ja nie będę się już wyzłośliwiał na temat podatku od cukru, który się, który się szykuje zaraz po tym, jak opodatkujecie sobie akcyzą dodatkową alkohol i papierosy. Tak naprawdę pytanie, co dalej. Natomiast korzystając z tego, proszę Państwa, bo nas oglądają Polacy, tak naprawdę nas słuchają, wiedzą, co tutaj się dzieje. Ja chciałem tutaj powiedzieć, proszę Państwa, obywatele, okażcie swoją obywatels- swoje obywatelskie nieposłuszeństwo, rzućcie te papierosy, przestańcie pić alkohol, nie dajcie Prawu i Sprawiedliwości łatać dziury budżetowej was, waszych kieszeni. Idźcie pobiegać, joggingu jeszcze nam nie opodatkowali. Szanowna Pani Marszałek, Wysoka Izbo, Panie Premierze, podczas swojego exposé zadał Pan sam sobie pytanie, czy działaliście Państwo dla całego społeczeństwa. No i niestety muszę powiedzieć, że nie. Ja jestem osobą, która zanim tutaj trafiła, prowadziła własną działalność gospodarczą przez całe moje życie. Na osoby, które tak jak ja prowadziły jednoosobową działalność gospodarczą, dostały od waszego rządu takie, tak, takie małe jałmużnę w postaci obniżki podatku dochodowego o jeden punkt procentowy, ale dostaliśmy też kopa w postaci podwyżki zusu z roku na rok coraz większej. Tutaj ktoś wyliczył, że to było czterysta złotych w trakcie waszego, waszego rządzenia. Jest to oczywiście skutek tego, że sztucznie podwyższaliście najniższą krajową, która potem wpływa na średnią, a to ustawowo wpływa na ZUS. Więc pytanie moje brzmi pierwsze, co państwo zamierzacie zrobić dla tych ludzi, którzy prowadzą jednoosobowe działalności gospodarcze, takich jak ja, takich jak wielu młodych ludzi. I druga sprawa, nie wprowadziliście najniższej kwoty, kwot, kwoty wolnej od podatku w wysokości ośmiu tysięcy złotych, tak jak proponował to prezydent Andrzej Duda. Konfederacja dzisiaj zaproponowała, autorstwa Sławomira Mentzena, naszego ekonomisty, wprowadzenie kwoty wolnej od podatku w wysokości trzydziestu jeden tysięcy złotych, najniższej krajowej, dwunastokrotności najniższej krajowej. Czy poprzecie ten projekt? Dziękuję bardzo, pani marszałek, Wysoka Izbo, panie premierze, panie premierze, kolejność przypadkowa. Proszę państwa, co mamy? Mamy politykę rządu, która po prostu żeruje na tych grupach, których jest dużo. Palaczy mamy miliony. W związku z czym co? Podatek będzie się łatwo ściągało, jeszcze można sprzedać, że to dla zdrowia. Pijących alkohol mamy miliony, będzie podobnie. Grubych mamy miliony, więc doładujmy im podatek na cukier. Kierowców mamy miliony, więc doładujmy im jeszcze wyższe stawki wszystkich mandatów. I tak będziecie ładować wszystkich Polaków, dlatego że macie kolosalny problem z budżetem. Więc ja mam konkretne pytanie do pana premiera, do pana premiera. Ile brakuje w budżecie, tym pięknym budżecie, który sprzedajecie jako coś nowego, innowacyjnego, budżet bez deficytu? Jaka konkretnie kwota będzie łatana tymi rzeczami, które chcecie wprowadzić już w pierwszym tygodniu funkcjonowania tego Sejmu? Dziękuję bardzo.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo. Troszkę szkoda, że jesteśmy tutaj przy prawie pustej sali. Ja wiem, że posłowie wszyscy rozeszli się na swoje komisje, ale to, co tutaj powiem, będę musiał powtarzać pewnie przy pełnej sali. Ja myślę, że należałoby zagrać w otwarte karty. Trzynasta emerytura, którą głosujecie dziś, będzie wypłacana w okolicach wyborów prezydenckich, bo trzeba elektoratowi przypomnieć, kto jest ich dobroczyńcą. W najbardziej cyniczny sposób, w jaki może to zrobić rząd. Na tą emeryturę pożyczyliśmy, pożyczyliście sobie, jak to dzieci między sobą mówią, na tak zwane wieczne nieoddanie pieniądze z funduszu dla niepełnosprawnych. I tutaj już było wyliczone, w jaki sposób te pieniądze nigdy nie zostaną zwrócone do tego funduszu. Jest to powszech, ze wszechmiar przykre po prostu. Mówicie emerytom, że to dzięki wam mają tą trzynastkę i tutaj już y, jeden z posłów mówił, że to daje niecałe trzy złote miesięcznie. Tymczasem nie mówicie, ile opodatkowania jest na tych emeryturach, które tak bardzo chcecie teraz jako trzynastki rozdawać. Nie mówicie emerytom, ile tych, tych podatków rzeczywiście płacą. I tak naprawdę, gdybyście chcieli rzeczywiście pomóc emerytom, to byśmy w tym momencie w tej Izbie rozmawiali o zrezygnowaniu z opodatkowania emerytów. Tak samo, jak gdybyście chcieli pomóc najmniej zarabiającym, w tej Izbie mielibyśmy dyskusję na temat projektu Konfederacji o tym, żeby kwota wolna od podatków wynosiła dwunastokrotność najniższej krajowej. Niestety takiej poważnej dyskusji nie ma. Jest dyskusja o trzynastej emeryturze, która jest typowo polityczną zagrywką. Pani prezes zusu jakiś czas temu została wysłana przez, no przez was tak naprawdę do telewizji, żeby przerazić Polaków i opowiedzieć im o tym, że zastępowalność ich emerytur będzie już wkrótce wynosiła te marne dwadzieścia pięć procent. Czyli to nie będzie tak, że emerytura nie będzie wystarczyła na godne życie. Emerytura nie będzie wystarczyła na żadne przeżycie i do tego tak naprawdę zaczynacie szykować Polaków, tylko że bez żadnej odpowiedzialności w tym momencie robicie wszystko, żeby utrzymać słupki poparcia, utrzymać władzę. Niestety emeryci i renciści, tutaj pani z Prawa i Sprawiedliwości powiedziała, że emeryci i renciści zasługują na zgodę w tym temacie. Natomiast my uważamy, że absolutnie nie zasługują na takie manipulacje. Dlatego będę rekomendował moim kolegom z Konfederacji, żeby wstrzymali się od głosu w tym przypadku. I mam nadzieję, że dojdziemy w tej Izbie do poważnej dyskusji na temat realnych zmian, które mają emerytom dać prawdziwe pieniądze, a nie te marne tysiąc dwieście brutto, czyli niecałe trzy złote miesięcznie średnio. I tak naprawdę mam nadzieję, że Prawo i Sprawiedliwość w pewnym momencie przejrzy na oczy i rzeczywiście zechce pomóc swojemu głównie betonowemu elektoratowi, bo wiem, że doskona- doskonale wiem i wszyscy tu wiemy, że o to właśnie wam chodzi. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, pani marszałek. Wysoka Izbo, pani poseł, powiedziała pani tutaj, żeby opozycja nie brała zakładników. A czym jest w takim razie tysiąc dwieście złotych brutto jako najniższa emerytura? Tak naprawdę wczoraj tutaj już powiedziałem, już powiedziałem to, co my uważamy o sytuacji i powtórzę tylko, mamy to, co państwo chcecie w tym momencie dać emerytom. To jest tylko i wyłącznie projekt polityczny. Te emerytury będą oczywiście wypłacone przed samymi wyborami. Wychodzi średnio niecałe trzy złote dziennie dla emeryta. Tymczasem nie ma całkowicie poważnej dyskusji o rzeczywistych zmianach, czyli o odpodatkowaniu emerytur, które my proponujemy. I jeszcze, wie pani, najbardziej cyniczne z waszej strony jest to, że na tej samej sesji Sejmu obradujemy nad dwoma miliardami złotych, które pójdą dla Telewizji Polskiej. Telewizji Polskiej, która żyje z reklam, która żyje z naszego abonamentu, czyli ekstra podatku na Telewizję Polską i która, jak widać, już nie wyrabia z tą propagandą, która jest potrzebna na poziomie takim, żebyście utrzymywali się cały czas przy władzy. A te dwa miliardy, gdybyście przesunęli na emerytów, to do każdego, do każdego emeryta, każdy emeryt dostałby podwyżkę około stu trzydziestu złotych. To byłaby realna zmiana. To byłoby coś, co by, co by dużo zmieniło. Tymczasem, tymczasem kierownictwo partii decyduje się na dopłacenie dwóch miliardów złotych na propagandę, niż przekazanie tych dwóch miliardów złotych na emerytów. Niestety to nie są dobre rozwiązania, ani trochę. To, co robicie, to jest czysta propaganda. Konfederacja chce poważnej rozmowy o odpodatkowaniu emerytów. Chcemy poważnej rozmowy, chcemy poważnej rozmowy o tym, żeby podwyższyć kwotę wolną od podatku do dwunastokrotności najniższej krajowej. To de facto odpodatkowałoby emerytów i czekamy na czas, kiedy do tego partia rządząca dorośnie. Tymczasem wstrzymamy się od głosu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie pośle.
Dziękuję, szanowna pani marszałek, Wysoka Izbo. Emerytura bez podatku to jest coś, o czym wspominaliśmy już podczas jednej z rozmów tutaj na temat trzynastej emerytury. I chciałbym tylko przypomnieć, że Konfederacja to jest ta formacja polityczna, która mówi o tym, że nie tylko emerytura powinna być bez podatku, ale też i umowa o pracę, umowa o dzieło, umowa zlecenie, wszelkie zarobki, działalności i wszyscy powinni być tak naprawdę odpodatkowieni, ponieważ podatek dochodowy docelowo nie powinien istnieć. Ale zróbmy mały kroczek. Rzeczywiście my proponowaliśmy, żeby rozwiązać to systemowo i żeby po prostu stworzyć stawkę, kwotę wolną od podatku na poziomie dwunastokrotności najniższej krajowej. To tak naprawdę bardzo by odpodatkowało emerytów i o tym też nie było tutaj w Izbie naszej dyskusji, ponieważ rozmawialiśmy o propagandowym projekcie trzynastej emerytury, który, który ma po prostu pomóc kandydatowi partii rządzącej w wyborach prezydenckich. Trudno, przeszło, przegłosowaliście, będziecie ponosili jakieś tam konsekwencje za to, podobnie jak będziecie ponosili konsekwencje za przegłosowanie dwóch miliardów zapomogi dla telewizji, która ma opiekować się propagandą. Natomiast tutaj jest sytuacja, w której można zrobić naprawdę wielki gest dla emerytów i zrobić pierwszy krok ku temu, żeby podatek dochodowy docelowo zlikwidować. My uważamy, że podatek dochodowy jest karą za to, że się pracuje i uważamy, że podatek dochodowy nie powinien istnieć. Chcielibyśmy o tym poważnej dyskusji. Jeżeli pierwszym krokiem może być odpodatkowanie emerytów, to jesteśmy za, ponieważ uważamy, że takimi krokami należy doprowadzić do tego, żeby system został rozwiązany ostatecznie, tak jak mówimy, całkowicie bez podatku. Także Konfederacja będzie oczywiście głosowała za tym projektem. Mamy nadzieję, że będzie miał ostatecznie już po przejściu przez komisję i przez czytania również poparcie partii rządzącej. To będzie gigantyczny krok dla dobrej zmiany w Polsce. Także polecam go gorąco partii rządzącej. Dziękuję bardzo. Szanowna Pani Marszałek, Wysoka Izbo, no pędzicie z tym tak, jakbyście myśleli, że od tego się pali kalorie. Natomiast chciałem powiedzieć, że również walczycie z językiem polskim. Pan Łukasz Schreiber wczoraj powiedział, podatek cukrowy to niestosowna nazwa, to najwyżej pewnego rodzaju opłata. Ale nie chodzi o podatki, żeby komuś zabrać pieniądze, tylko o zdrowie Polaków. Staramy się obniżać podatki na tyle, na ile to możliwe. To jest pana cytat. Gratuluję. To jest tak. Podatek to nie jest podatek, tylko opłata. Nauczcie się wreszcie. Czas się nauczyć. Tak? PiS nie podwyższa i nie tworzy podatków, tylko opłaty. Czas się nauczyć. Poza tym to dla naszego dobra. Starają się też obniżać podatki, ale im nie wychodzi. Są strasznie nieskuteczni. Zawodzicie wszystkich Polaków. Skuteczność macie zerową w tym obniżaniu podatków. Proszę państwa, to jest podatek cukrowy. Ja uwielbiam słodycze. Ja tę sprawę będę traktował osobiście. Czekam na odrzucenie.